Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Nie muszę chyba mówić, gdzie się znajduję, ponieważ zapewne większość z Was już to wie i też pewnie większość z Was zastanawia się, dlaczego zaczynam ten film w całkiem innym miejscu niż w poprzednich dwóch ostatnich filmach. Stało się tak z uwagi na fakt, iż wejście do pomieszczenia, w którym właśnie zaczynałem ostatnie dwa filmy, tam gdzie było przejście do podziemi przez dziurę, która była przykryta deską, zostało zabezpieczone. I w związku z tym musiałem skorzystać z wejścia awaryjnego tutaj bezpośrednio do podziemi, które jest dosyć dobrze ukryte, ale ja je znam. Tak czy inaczej, dzisiaj przyszedł wielki dzień. Będziemy zdobywać Klub sto, a w jaki sposób, o tym dowiecie się później. Także nie ma co czekać i idziemy dalej. Dobra, więc idziemy do przodu. Ogólnie większość z Was ten tunel powinna kojarzyć z pierwszego filmu, który poświęciłem właśnie tym podziemiom w listopadzie poprzedniego roku. Właśnie w tym tunelu zapalałem tutaj światło, a teraz zaczynamy w tym miejscu eksplorację. Przypomnę Wam ten widok, być może będziecie to pamiętać. O, proszę bardzo. Tunel bardzo charakterystyczny, bo jest długi i w połowie mniej więcej ma dosyć ostry zakręt w prawo. Ale dobra, idziemy dalej. Muszę się jak najszybciej dostać tutaj do tej dziury i przejść do tuneli technicznych, bo tu jest dosyć niebezpiecznie z uwagi na fakt, iż tu po lewej stronie są schody, przy których są drzwi i tu mają ochroniarze swoją łazienkę i oni często z tego miejsca korzystają, także, także się muszę pośpieszyć. No i wrócił mój ulubiony temat, czyli przeciskanie się podziemiami, a w zasadzie to tunelami technicznymi. Więc naszym celem teraz będzie przedostanie się do sali kinowej i później na poddasze i tam wam wyjaśnię, co zrobimy dalej. No więc tutaj mamy już końcówkę tego tunelu. Tu jest ten ślepy zaułek i tam jest przejście do sali kinowej, co zresztą pamiętacie. A tam jest y, ten długi tunel, w którym leżą zabawki. Ale dobra, idziemy tu w lewą stronę.
Mam nadzieję, że to wejście jeszcze będzie. Jest. Całe szczęście. Zobaczymy, czy dalej mnie nie czekają żadne nieprzyjemności, ale chyba nie. Przynajmniej mam taką nadzieję. Wygląda na to, że tutaj bez zmian. Dobra, więc wychodzimy już tutaj na ten korytarz, w którym stoją foteliki kinowe. I tutaj na górze znajdują się te y, wielkie rury wentylacyjne, po których się wspinałem na samo poddasze. Lecz y, teraz nie będziemy tędy wchodzić, ponieważ jest dużo łatwiejsza droga na poddasze, zresztą którą odkryłem y, poprzednim razem z góry, właśnie będąc tam na poddaszu. Także idziemy do tego miejsca. Ok, więc już znajduję się na końcu sali gimnastycznej, tutaj przy tych nowych drzwiach, które prowadzą do wnętrza klubu sto. I tutaj też są te dwa włączniki, którymi włączałem oświetlenie na sali gimnastycznej. No i tutaj też dokładnie w tym miejscu znajduje się klapa, którą da się normalnie otworzyć i ona prowadzi na samo poddasze, co zresztą pamiętacie z poprzedniego filmu, ponieważ właśnie kiedy już byłem na samej górze, <laughs> to dopiero wtedy odkryłem, że ta klapa tu jest. I według mnie to jest znacznie lepsza y, droga wejścia na to poddasze niż po tych rurach, ponieważ tam narobię pełno hałasu, a tutaj tego hałasu będzie znacznie mniej, więc działamy. O, mamy tutaj taką belkę metalową. Tutaj są śruby, czyli tu muszą być zawiasy, więc pchniemy z tej strony. Poszło. Dobra, tylko teraz pozostaje drugi problem w postaci drabinki. Jak ją chwycić? Mam w plecaku linę, ale nie będę liny zarzucał, bo to będzie dużo czasu zajmowało, chociaż mógłbym ją tutaj powiesić na tej belce i przełożyć za szczebel, ale zrobimy to inaczej. Tutaj, jak widzicie, w tych drzwiach jest taki wystający rant. Wystarczy, że na niego stanę i już powinienem dosięgnąć do tej drabinki. Tylko będę musiał sobie podstawić gaśnicę, Gaśnica już jest niesprawna i jest zepsuta, więc nie grozi nic mi, że jak na nią stanę, to że ona eksploduje albo coś w tym stylu. Także muszę jedną nogą stanąć tutaj, a drugą tu. I się złapać tutaj tego wystającego rantu. Więc trzy, cztery. Jest. I teraz trzeba się podciągnąć. I jesteśmy na górze. Dobra, jesteśmy na dole. I teraz naszym celem będzie rozłączenie tych dwóch pierwszych segmentów blachy albo tych kolejnych tutaj. Także próbujemy. Jest. Zobaczcie, poszło. Wystarczyło to wyciągnąć tutaj z tych profili. I to wszystko. Bo to jest zwyczajnie podwieszone tutaj tylko na tych profilach. I nic więcej. Jest. Poszło. Jesteśmy już prawie w samym klubie sto. Zobaczcie, tutaj widać te drzwi, które dzielą właśnie klub z salą gimnastyczną. I wcześniej staliśmy tutaj po drugiej stronie. A z tego co jeszcze widzę, są tutaj zaryglowane jakimś, jakąś blachą po środku, więc nie dość, że mają kłódkę od drugiej strony, to jeszcze mają tą blachę. Ciekawe. Słuchajcie, wyciągnąłem taką linkę kilkumetrową z plecaka i teraz ją przywiążę i opuszczę plecak na dół, bo inaczej musiałbym go rzucić, a to narobiłoby dużo hałasu, chociaż i tak sądzę, że trochę go narobię przy tym wejściu.
Dobra, opuściłem go tam do tej szafki. Akurat liny starczyło na styk. Dobra, więc teraz pozostaje kwestia zejścia. Niestety tu jest dość wysoko i obawiam się, że będę musiał się zawiesić na tym profilu tutaj. On jest stabilny, więc się nie urwie, bo się trzyma tutaj pod sufitem i tu jeszcze jest włożony w takie wnęki jakby. Także będę musiał się na nim zawiesić i chyba będę musiał skoczyć, bo nie ma na czym kompletnie stanąć na dole. Aha, i tak od razu chciałem wam jeszcze powiedzieć jedną rzecz, że wchodząc tutaj narażam się na bardzo duże ryzyko, ponieważ żeby wam tutaj wszystko pokazać, niestety będę musiał świecić światłem na maksa jak się da i niestety muszę liczyć na szczęście, bo niestety tutaj okna, które wychodzą z klubu sto, są obok stróżówki ochroniarza. Jeżeli on wyjdzie na patrol i mnie zobaczy, no to już będę w niezłych tarapatach, dlatego muszę liczyć na szczęście. Dlatego też w sumie wybrałem tą taką godzinę, jest prawie trzecia w nocy, więc ich czujność jest, jest uśpiona, także mam nadzieję, że wszystko się uda. Słuchajcie, jesteśmy w głównym holu klubu sto i powiem wam, że kiedy mam świadomość, że stoję po drugiej stronie tych drzwi, to jest naprawdę niesamowite uczucie. Wow. Trochę się boję świecić tym światłem, ale nie ma wyboru. Zobaczcie, na ścianach jest to samo, co w głównym budynku, czyli marmur, granit. Nie rozróżniam tego za bardzo. Stół z piłkarzykami wygląda na dosyć świeży. Chyba pozostałości po wyposażeniu tutaj. Bo widać, że już większość powynoszone, co widać tutaj, że szafki rozmontowane, obrazy zdjęte. O. Jeszcze gitara się zachowała nawet. Wszystko w pajęczynach, już od dawna nieużywane. Patrzcie, to jest główne wejście do klubu. Powiem wam, że trochę się stresuję, że tu ktoś zaraz przyjdzie, ale mam nadzieję, że nie, dlatego odejdę od tych drzwi.
Tu leżą jakieś rzeczy, zobaczcie. Lornet, lornetka, latarka. I co ciekawe, to jest latarka z paralizatorem. Nie wiem, czy to widzicie, ale tu po tej koronie to widać, że to jest paralizator. Policyjna, tysiąc watów. Ciekawe, co tutaj to robi. Stara wieża pioniera. Ciekawe, czy jeszcze działa, ale podejrzewam, że może działać, bo nie jest w złym stanie. O, proszę, zobaczcie. To są kołpaki samochodowe. Tu jest jakieś nadkole, jakieś części od samochodów, ale powiem wam, że w sumie to by się dobrze składało, bo ja tutaj często ochroniarza jednego widziałem, który przynosił jakieś rzeczy właśnie samochodowe i często to było widać, jak z tym chodził po podwórku, więc ciekawa sprawa. I ciekawe, czemu tutaj to trzymają. O kurczę, patrzcie. Bongo do palenia. Ciekawe, skąd to się tu wzięło. Ale kto wie, co tutaj ochroniarze robili tak naprawdę. Stary hydrant jeszcze. O, teraz jesteśmy w łazienkach. Tu jest jedna taka, jedno takie pomieszczenie z oddzielną ubikacją. Ale grzyb, zobaczcie na ściany. Masakra. W sumie już tutaj ten klub się zbytnio nie nadawał do funkcjonowania, z tego co widzę. Jak patrzę na ten stan techniczny. Ciekawe, czy jest prąd. Jest. A wodę mamy? Wody nie ma. Toalety w sumie jak toalety. Tu nie ma za bardzo co oglądać. Awaria, toaleta nieczynna. Dobra, idziemy dalej. Dobra, wchodzimy do kolejnego miejsca. Wow! O kurde. Tu są te okna i niestety jestem teraz widoczny jak na patelni, ale zobaczcie. To jest ta główna sala dla gości. I widać, że to jest sala dla gości po tym wystroju. Tutaj swego czasu było takie z przodu duże lustro. Ja to widziałem na pewnych zdjęciach i filmach za czasów świetności tego klubu. Jeszcze jak funkcjonował. Wygląda to świetnie. Telewizor.
Odłączony chyba jest. O, a tutaj są takie drzwi harmonijkowe wielkie i za tym jest bar. Dobra, udało mi się wejść do baru i zasunąłem te drzwi wielkie, żebym mógł tutaj sobie swobodnie świecić. Mam nadzieję, że tam nic nie przebije przez te szczeliny. Zobaczcie, to jest właśnie legendarny bar Klubu sto. Wygląda to świetnie, chociaż widzę, że już tutaj dużo wyposażenia zostało zabrane. Co my tu mamy? Tam jest stary telefon. Profesjonalne systemy tras kablowych. A jakieś takie podsufitki na kable. Widocznie tutaj swego czasu coś wieszali. Pudełko po wyborowej. Pudełko, można tak to nazwać, z aluminium. Niezły zabytek. Jakaś stara klimatyzacja? O, na tą pogodę idealna rzecz. Statut Fundacji Społeczności Rosyjskojęzycznej, Żydowskiej i Polskiej. Słoneczny Krąg. Ciekawa. Europejska Agencja Reklamowa. dwa tysiące czwarty rok. Oferta sponsorska. O, zobaczcie. Chór Aleksandrowa, organizator, Europejska Agencja Reklamowa. Czyli tutaj to, co czytaliśmy. Nie wiem, czy to widzicie na podłodze, ale tu jest ślad odbity ewidentnie po ladzie, która tutaj stała i została rozmontowana. Czyli tutaj właśnie był bar z ladą yy, i przy tym właśnie stały krzesełka zapewne. Zresztą tak widziałem na tych starych zdjęciach archiwalnych za czasów świetności tego klubu, jeszcze sprzed siedmiu ośmiu lat. I właśnie tutaj to wszystko tak wyglądało. Jedyne co, to właśnie nie ma tej lady tutaj. Jakieś stare głośniki jeszcze zabytkowe. <laughs> Ja. Szklanki, kieliszki. O, takie do whisky nawet jeszcze są. O, zobaczcie. To jest menu. Manhattan, American Whiskey, Cosmopolitan, Metropolitan. Same klasyki, czyli nasi towarzysze nie spożywali tu byle czego. I widzę, że ceny też nie są jakieś zbyt duże. Nie chodzę po barach i nie mam porównania niestety, ale widzę, że tu wszystko maksymalnie jest do dwudziestu pięciu do trzydziestu złotych, więc ceny chyba nie są aż takie duże, a te dwadzieścia pięć trzydzieści złotych to są skrajne przypadki, bo tutaj wszystko jest dużo tańsze. Nieźle. Stary telewizor. Pewnie tutaj przy barze oglądali. Działa.
Robi trochę hałasu, więc odpuszczę sobie jego dalsze testowanie. No tu zdaje się, że to jest pilot od jakiejś klimatyzacji. A, faktycznie, tam jest na ścianie, więc pewnie od tego. Proszę bardzo, zobaczcie, mamy kalendarz z dwa tysiące siedemnastego roku, czyli dokładnie z okresu, kiedy klub został zamknięty oficjalnie. Wiem, że został wtedy zamknięty, ponieważ widziałem właśnie na samym początku dwa tysiące siedemnastego roku, jak tutaj przyjechał bus, do którego wsadzali większość wyposażenia i od tamtego momentu nie było w ogóle tutaj ruchu na posesji oprócz samego ochroniarza i to było oficjalne zamknięcie. O, i nawet mamy latarki. Jeszcze stare na te duże baterie. Oczywiście już nie działają, chociaż baterie są, ale pewnie kwas z nich wyleciał, wyleciał. Nie będę nad tego otwierał. <laughs> Pewnie na sytuacje awaryjne sobie tu zostawili. O, jest ten plakat. Chór Aleksandrowa. I to pewnie też... A nie, dwa tysiące piętnasty rok, czyli dosyć świeży. Taki identyczny plakat znalazłem w budynku tutaj na terenie, tylko że z dwa tysiące czwartego roku. Nieupoważnionym wstęp wzbroniony, czyli tutaj mamy kuchnię. Nawet mamy nowe gaśnice na wypadek pożaru i monitor. Czy to był jakiś komputer? Nie chcę za bardzo hałasu robić, ale tu jest pusto. Nie ma żadnego komputera. Domofon? Mi się wydaje, że tutaj jak ktoś właśnie dzwonił przy bramie domofonem, to tutaj odbierali pewnie. Bo często właśnie widziałem podjeżdżające samochody, z których ktoś wysiadał i dzwonili dzwonkiem, więc podejrzewam, że tutaj odbierano właśnie połączenie i wpuszczano ludzi. O, i mamy kuchnię. Nie wygląda na zbyt dużą, ale powiem wam, że jest całkiem przyzwoita. Lodóweczka pusta. Trochę naczyń jeszcze pozostało. O, jeszcze zobaczcie, zmywarka Whirlpoola taka stara. I zabudowano tak fajnie, żeby wyglądała jak szafka z takim frontem. No nieźle, ale wydaje mi się, że może jeszcze działać.
Woda jest? Nie ma. Pewnie zakręcona, ale nie będę kombinował. Nie chcę tutaj doprowadzić do jakiegoś wycieku. I tu mamy drugą lodówkę. Ale nic nie ma. Ale słuchajcie, ogólnie to muszę was zmartwić, bo to jest praktycznie koniec eksploracji, koniec klubu. Ja tutaj więcej już nic nie widzę. Przyznam wam, że jestem bardzo zaskoczony tym, bo myślałem, że tu będzie więcej do eksplorowania. I trochę tym faktem też jestem zawiedziony, natomiast i tak dla mnie to jest bardzo, bardzo duża zdobycz, bo w końcu zobaczyłem to na własne oczy. Tylko pytanie, jeżeli tutaj nic więcej nie ma, to co tak naprawdę jest powodem pilnowania tego kompleksu, poza tym, żeby nikt tu nie wchodził? Wychodzi na to, że nic podejrzanego tutaj nie ma. Jestem ciekaw, czy tu jest jeszcze światło. Trzy, cztery. Wow! Ale klimat. Pięknie to wygląda, zobaczcie. Tak chwilę zostawię to światło zapalone, bo nie chcę za bardzo tutaj ryzykować, bo może coś przebijać tutaj nad tymi drzwiami, ale powiem wam, że klimat nieziemski. Dobra. O, widzę, że jeszcze ominąłem jedno pomieszczenie. Nieupoważnionym wstęp wzbroniony, czyli to jest pewnie jakiś, jakiś magazynek. O! Wow! Ale tu sporo rzeczy jest. Zobaczcie, pełno kij bilardowych. I właśnie nawiązując do tego, tutaj w głównym holu stał stół bilardowy. Pewnego razu, kiedyś wieczorem, jak byłem w budynku i mieli tutaj drzwi otwarte do klubu wieczorem, to było widać ludzi, którzy grali w bilard i właśnie stąd te kije tutaj. Stół pewnie wywieźli, bo jeszcze był w dobrym stanie i pewnie go sprzedali. Także wyposażenie zostało. Kije, krzyżaki. Także tak to wygląda. I kolekcja alkoholi. <laughs> Zobaczcie, jeszcze nawet mamy Jacka Danielsa, ale z nieoryginalnym, z nieoryginalną zakrętką, więc sądzę, że jego zawartość może być inna niż się spodziewamy, <laughs> dlatego nie będę nawet tego odkręcał, żeby powąchać. Ale widzę, że trochę tutaj tego zostało i dosyć to konkretnie wygląda. Filpetti.
Patrzcie, jeszcze jest wódka. I sądzę, że ta jest dobra, bo widzę, że jeszcze ma plombę. Ale nie będę na pewno otwierał. O, zobaczcie, co tu jeszcze się ostało. Zdaje się, że to jest shisha do palenia. <laughs> Pewnie towarzysze rosyjscy, jak zwał, tak zwał, sobie palili. O, światło, zobaczymy, czy jest. Jest. Mogłem je zapalić od początku, ale przycisk tak dosyć niewidoczny był. O, zobaczcie na ten plakat. Zapraszamy na pokaz filmu dokumentującego ekspedycję off-road Tien Shan, dwa tysiące siódmy rok, która odbyła się dzięki okazanej pomocy Jego Ekscelencji Ambasadora Republiki Kazachstanu pana Aleksija Wołkowa. I tu jest to samo napisane po rosyjsku. Klub sto, wtorek, dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dziewiąty rok, godzina dziewiętnasta. Warszawa, ulica Jana Sobieskiego sto. No, także to by było na tyle i będziemy się kierować do głównego holu. Jestem w sali dla gości, już coraz jaśniej się robi, mamy godzinę trzecią pięćdziesiąt sześć i jest bardzo jasno, widać budynek mieszkalny, powinniście go widzieć. Powiem wam, że z tej perspektywy wygląda to świetnie i kiedy sobie pomyślę, że dokładnie z tego budynku patrzyłem jeszcze na ten cały klub i wiedziałem, że to jest bardzo niedostępne miejsce, to teraz mam okazję w nim być. Dobra, słuchajcie, już jestem przy głównym wejściu. Dobra, idziemy. Dobra, jestem. I się udało. Dobra, słuchajcie, nie będę was tym zanudzał. Zamknę to wejście i za chwilę widzimy się w podsumowaniu.
No, także możemy już przejść do podsumowania. Jesteśmy na poddaszu teraz i mamy godzinę czwartą dziesięć rano. Już jest jasno na dworzu, co zresztą widzieliście wcześniej, jak podchodziłem do okna przy drzwiach. No i cóż mogę powiedzieć? Udało się. Udało się w końcu. Możecie zobaczyć długo oczekiwany materiał. Nikt mnie na szczęście nie nakrył, chociaż no nie ukrywam, bardzo ryzykowałem, bo musiałem świecić w środku. A jak wiecie, może nie wiecie, wejście w dzień tutaj jest nie, nierealne praktycznie, bo ochroniarze co chwilę tam zaglądają i też często drzwi są otwarte od klubu na oścież, więc no wejście tam po prostu graniczy z cudem w dzień i dlatego wybrałem taką porę w momencie, kiedy ich czujność była uśpiona. Natomiast powiem wam, że co do samego klubu jestem trochę zawiedziony, ponieważ sądziłem, że tego będzie więcej do zwiedzania tam, a naprawdę było tego dosyć mało. Nie ma co się oszukiwać, było tego mało. Także widzieliście wszystko, jak to wygląda. Na chwilę obecną nie ma tu nic podejrzanego, ale sam klub naprawdę bardzo fajny. No tylko mały, ale tak czy siak takie małe marzenie spełnione, bo to jest tak naprawdę serce Sobieskiego sto, które mogłem wam pokazać i naprawdę cieszy mnie ten fakt. I mam nadzieję, że ucieszył wa- was też ten fakt, że możecie ten film obejrzeć. No i nic, ode mnie to by było na tyle. Mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś zobaczymy tutaj na eksploracji i do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.